Nie, nie, taki żarcik, sorka, sorka. Ach, słuchajcie, rzeźki dzisiaj jest dzień, poranek, idziemy śniadanie. Taki plan na dziś, także dzień zaczynamy od... Cześć kochani, ja jestem Iwona, wy jesteście na kanale VanTrip. VanTrip, jak wiecie, zaparkował w Niemczech i stąd do Was nadaję. Pamiętacie, jak Wam w ostatnim odcinku mówiłam, do której są czynne sklepy w Niemczech w sobotę? No właśnie, zapomniałam o tym. Jest sobota po 18, a ja mam zrobić zakupy tygodniowe. Więc pędzę. A w dzisiejszym odcinku pokażę Wam tak. Mój trik, jak powiększam sobie usta. Taki mam, wiecie, specjalny patent. Dwa. Opowiem Wam, bo byłam oglądać mieszkanie nowe na wynajem. I co jeszcze? Zrobiłam zakupki fajne, kosmetyczne w DM-ie. Także zapraszam, zaczynamy. I jeszcze bawię się sztuczną inteligencją. Zaczynamy! Pokażę Wam trik. Pokażę Wam trik, jak powiększam usta. Końcówką pędzelka, którym malowałam brwi, to jest taki skośny, mięciutki, taki mięciutki skośny. Zobaczcie, maluję sobie taki światłocień pod ustami, tak jakby światło padało, rozumiecie? Tą końcóweczką, nie? Tak jakbym sobie czyściła sobie pędzelek. Troszkę rozcieram. Widzicie? Takie w makijażu się stosuje triki, że właśnie światło cieniem powiększyłam sobie usta. Tylko to musi być taki, wiecie, zimny, zimny brąz kolor. W ten sposób jeszcze na to położę błyszczyk i mam większe usta. Na górze trochę boję się tego robić, bo w moim przypadku wygląda trochę, jakbym miała wąsy. Zresztą mam po tacie.
Bardziej stosuję to na dolną wargę. Proszę bardzo. Dzisiaj mamy, słuchajcie, fajny dzień. Idziemy oglądać nowe mieszkanie. Arek dostał w propozycję w pracy, że zwalnia się trochę większe, no nie trochę, bo aż o 30 metrów większe mieszkanie. I dzisiaj właśnie jest ten dzień, że idziemy zobaczyć i sobie przemyślimy, czy chcemy większe, czy nie. Jeśli uda mi się coś nagrać, no bo wiecie, nie chcę ludziom z kamerą wjeżdżać na posesję, że tak powiem. Jeśli uda mi się coś nagrać, to oczywiście Wam pokażę. Dobra, włos ogarnięty. Zobaczcie. Widzicie z błyszczykiem, jak fajnie wygląda naturalnie ten światłocień. Ale nie o to, ogarnęłam się, idziemy oglądać mieszkanie. Na tą chwilę wiemy, że to mieszkanie ma 80 metrów, ma 3 pokoje, no i niby, że jest ładne. I tylko tyle. Synuś, mam dla Ciebie... Nie widzę przez te światło. Powiedz stop. Mam dla Ciebie z okazji Dnia Dziecka mądrość życiową. Tylko musisz powiedzieć stop. No.
Stop.
Jeszcze raz. 3, 4.
Stop.
Dobra. Naucz się posługiwać piłą i młotkiem. Uprawiaj drzemkę w niedzielne popołudnie. Pochwal posiłek, kiedy jesteś gościem w czyimś domu. Pościel po sobie łóżko, kiedy nocujesz u kogoś w domu. Takie mądrości mam dla Ciebie życiowe z okazji Dnia Dziecka. Moje zakupy z DM-u dzisiaj. Maseczka, maseczka, lakier czarny, bo mi się już taki mam starawy. Taki efekt glow. Plus w promocji był podkład i korektor. Mi się akurat kończą, więc mówię, dobra, biorę. I z takich nowości, co nigdy nie testowałam, to wzięłam sobie taki olejek marchewkowy do takiej właśnie bladej cery. No jestem ciekawa, kosztował tam 3,95 euro, więc sobie przetestuję. I tej marki w ogóle nie znam, w Polsce chyba nie ma, muszę to sprawdzić. I kupiłam sobie taki booster, no taki efekt botoksu, wiecie, który sprawi cuda.
No zobaczymy. Tak mnie to zaciekawiło, chciałam to sobie przetestować. Nigdy nie miałam do czynienia z tą marką. Nawet nie wiem, kto to jest. To musi być jakaś Ichna. Kim ona jest? Dobra. To tyle. A czy ja w ogóle Wam opowiedziałam o wczorajszym mieszkaniu? Chyba nie. Zaraz Wam opowiem. Tylko podleję kwiatki moje. Testuję jeszcze lampę sobie kupiłam do nagrywania, taką podręczną, zobaczcie. Taka fajna kwadratowa. No i sprawdzam, jak to działa, bo dzisiaj jest no pochmurno i deszczowo. No zobaczcie, jaka jest różnica z lampą i zaraz będzie bez. Teraz bez. Ja tak jak stanę przy oknie, to pewnie światło jest bardziej takie miękkie i chyba te glow jest subtelne. A propos glow, to właśnie przetestowałam podkład, korektor i ten taki highlighter w kremie, ten efekt glow. Tak to wygląda. Dobra, kwiaty podlane, kwiaty podlane. Robimy sobie kawkę i już Wam opowiadam, co i jak z tym mieszkaniem. Ciekawe było, dosyć, dosyć ciekawe. Opowiem Wam o tym mieszkaniu. Byłam wczoraj oglądać, tylko poczekajcie. Byłam wczoraj oglądać mieszkanie. Byliśmy oglądać wczoraj mieszkanie. I tak, mieszkanie trzypokojowe, 80 metrów. Tutaj mamy dwa pokoje i 50 metrów. W tamtym mieszkaniu na plus było tak. Był duży pokój w kształcie takiej litery Z, można powiedzieć, i ze skosami, ale dosyć duże okna te połaciowe. Większa dwa razy łazienka. Przedpokój zdecydowanie większy, dłuższy i z takim pomieszczeniem, tam akurat gospodyni miała pralkę i jakieś pierduty. No i dwa małe pokoiki plus kuchnia. Kuchnia była bardzo ciekawa, ponieważ miała tak, z takich nietypowych rzeczy w kuchni stał piecyk taki, jak on się nazywa? Koza.
I plus była spiżarka. To mi się bardzo spodobało. Już oczami wyobraźni widziałam, jak zimą sobie siedzę przy tej kozie i czytam książeczkę i mam ekstra po prostu jakiś tam fotelik. Z minusów to sobie tak myślałam, że jakbym chciała się przeprowadzać, to chciałabym mieć balkon. No tam balkonu nie ma. Czekajcie, sobie troszkę domaluję. I drugi minusik to nie miałam takiego pięknego widoku z okna jak tutaj. Tutaj przyjeżdżając, mieszkając w centrum miasta, chociaż miałam na swojej wysokości jedno drzewo, ale tutaj ta zieleń jest przepiękna. No zobaczcie zresztą sami, co ja tu widzę. Odejdę, żebyście widzieli. Zobaczcie, jak ja mam po prostu fantastyczny widok, plus te ptaki śpiewające i ta zieleń, to bardzo koi nerwy i strasznie mi się to podoba. Bardzo mi się to podoba, jest przepiękne. Ale jeżeli chodzi o mieszkanie, to jeszcze tak. Mieszkanie jest droższe o 190 euro niż tutaj płacimy. Też ma takie pomieszczenie gospodarcze na dole, w bloku też, to jest też blok. Na dole ma też takie pomieszczenie, taką drewutnię, coś takiego. Co jeszcze? W ogóle nie mogłam zrobić zdjęć. Pani była z kategorii osób ekscentrycznych. No, była, znaczy była. Zrobiła na mnie ogromne wrażenie, bo była z tej kategorii takich artystów, takich, no, ciekawa persona. Wszystkie ściany były w obrazach, plus w zdjęciach, w takim jednym stylu, chyba takie może 15 na 23 w ramkach, ale to wszystkie ściany, cały przedpokój, jej pokoik taki, mówiła, że to jest jej pokój na hobby. W sypialni tylko nie było żadnych obrazów, ale cały przedpokój, ten pokoik z hobby, plus w dużym pokoju były obrazy i plus były zdjęcia właśnie wszystkie jednakowe, znaczy w jednakowych ramach, takie jakby starsze, przedstawiające portrety kobiet. W większości były to Indianki. Już chciałam powiedzieć, żeby mi jeden podarowała, bo było przepiękne były te zdjęcia, plus takich kobiet, wiecie, chyba z muzułmańskich jakichś tam rewirów, bo były w tych habitach, jak to się nazywa? Ale te habity były różnego rodzaju. No ale większość tych Indianek, strasznie mi się podoba w ogóle uroda indiańska.
Spodobała mi się, kto oglądał Wichrowe Wzgórza. No, Brad Pitt i ta jego żona Indianka. Bardzo mi się podoba taki typ urody i w ogóle urzekły mnie te zdjęcia tam. Więc odniosłam wrażenie, że to jest bardzo ciekawa persona z tej pani. No dobra, ale wracając do mieszkania. Mieszkanie jest, no okej, fajne, fajne. No widzieliśmy siebie tam w tym mieszkaniu. W poniedziałek musimy podjąć decyzję, ale ja, Arek i Miłosz jesteśmy na tak i najprawdopodobniej, nie najprawdopodobniej, no chyba bierzemy to mieszkanie. I tyle. No szkoda, że nie mogłam porobić zdjęć. Mieszkanie będzie wolne od 1 sierpnia. No będę miała chyba tam trochę malowania, bo pani miała dużo takich zielonych akcentów na ścianach, plus jakieś tapety takie mocno kwieciste. Ja nie wiem, czy to zostanie, czy ona będzie musiała przemalować, tego jeszcze nie wiem. Ale jeśli to zostanie, no to ja będę na pewno przemalowywać, więc w okresie tym letnim będzie content remontowy. To na pewno. Więc od 1 sierpnia. No, od 1 sierpnia też tutaj to mieszkanie mamy wynajęte. To minie rok i będziemy się przeprowadzać. Super, tak na rocznicę. I myślę, że jak już wtedy wynajmiemy to mieszkanie, to zrobię taki odcinek, jeżeli oczywiście jesteście zainteresowani, jak wygląda wynajem, co trzeba zrobić, jakie przygotować papiery i tak dalej, i tak dalej, bo będziemy musieli wszyscy się przemeldować też, no i na nowo wszystkie podłączenia internety, serety i tak dalej. Także wiadomość jest taka, że na 99% się przeprowadzamy od 1 sierpnia. Troszkę mnie to przeraża, bo wyprowadzając się ze Szczecina, a tam mieliśmy mieszkanie duże, bo było w kamienicy i ono miało 130 metrów, no ale w tej kamienicy to były nasze pokoje, plus było specjalny taki pokój na mój make-up room, plus największy pokój był przeznaczony na studio fotograficzne. Nie lubię za bardzo przeprowadzek, w sensie nie, że się przeprowadzam, tylko nie lubię tego pakowania, rozpakowywania, malowania i tak dalej. To mnie przytłacza, ja tego po prostu nie lubię, a mam traumę właśnie po ostatniej naszej przeprowadzce, jak trzeba było te wieloletnie Zbiorowisko tych śmieci, które człowiek zbiera i odkłada. My jeszcze mieliśmy pawlacz, więc wszystko było na pawlaczu, co niepotrzebne to na pawlacz, więc naprawdę miałam traumę po tym wszystkim, bo w ogóle uświadomiłam sobie, ile człowiek zbiera pierdół niepotrzebnych, które zagracają twoje życie. I do tego stopnia mieliśmy traumę, bo tam trzeba było też całe te mieszkanie wymalować, no oddać w takim stanie, jakim dostaliśmy. I to było bardzo obciążające, bo Arek pracował w Niemczech, przyjeżdżał właśnie co 3 tygodnie. No i tak wszystko na hura robiliśmy, więc byliśmy wyczerpani fizycznie. Zwłaszcza, że ja tak za bardzo nie lubię tych takich rzeczy malowania i tak dalej, i tak dalej. Ja mogę dekorować, a te wszystkie takie remontowe prace to nie dla mnie, ja po prostu nie mam cierpliwości na to. To była taka trauma, że jak przyjechaliśmy tutaj, to było, no byliśmy wykończeni, bo przewoziliśmy rzeczy na 4 razy. Szczecin tutaj, Szczecin tutaj, tak, na 4 razy. I byliśmy już tak wykończeni, że jak przyjechaliśmy tutaj, to po prostu tylko te meble, to wszystko to włożyliśmy, nic nie przemalowaliśmy. Ja nawet nie myślałam, nie dam rady psychicznie tego ogarnąć. Te tapety tu są takie z dupy, że tak powiem. Ale nie mieliśmy siły malować tych ścian, więc jest tak, jak jest. Zresztą ktoś tu miał niezłą fantazję, bo w łazience mam żółty sufit, żółty, troszkę żółtych ścian, troszkę jakichś takich, nie wiem co to za kolor, srakowaty. Ale teraz już sobie odsapnęłam i tak się cieszę na to wszystko do momentu, kiedy będzie trzeba to wszystko znowu zapakować i wnieść tam na to trzecie piętro. Ale myślę, że to już nie jest taki ból, jak jeszcze niedawno myślałam, że na samą myśl o przeprowadzce to mi się niedobrze robiło. I cieszę się, bo 6 czerwca tutaj będą gabaryty, więc już zawczasu to, co zbędne i wiem, że nie będę brała, to po prostu wyrzucę. I do 1 sierpnia mam czas, żeby właśnie jeszcze raz zrobić totalny przegląd szaf, półek i tak dalej i wszystko, co zbędne, wywalić. Więc od 1 sierpnia będziemy mieszkać w innym mieszkaniu. Od jakiegoś czasu fascynuje mnie, znaczy fascynuje, no jestem zainteresowana mocno sztuczną inteligencją, dlatego no nawet sobie zrobiłam jakieś online 2 kursy, żeby wiedzieć, coś mi się zepsuł komputer, żeby wiedzieć właśnie, o co chodzi. I ostatnio właśnie wyszła nowa wersja GPT 4o i tak sobie testuję i się bawię. I co myślę, jak to można wykorzystać właśnie jak najbardziej. Cześć, tu Iwona.
Cześć Iwona, jak mogę Ci dzisiaj pomóc?
Mam 15 minut wolnego czasu i chciałabym się nauczyć coś nowego i niech to będzie z kategorii samorozwój.
Świetnie. Może spróbujmy czegoś związanego z technikami mindfulness. Można to praktykować w krótkich sesjach i ma wiele korzyści dla samopoczucia. Co myślisz?
A na czym to polega?
Mindfulness polega na skupieniu się na chwili obecnej, bez oceniania. Można to praktykować poprzez proste ćwiczenia, takie jak świadome oddychanie czy obserwacja otoczenia. Chcesz spróbować krótkiej sesji?
Tak, a pomożesz mi przejść taką sesję?
Oczywiście, zacznijmy od krótkiej sesji świadomego oddychania. 1. Znajdź wygodne miejsce do siedzenia.
Okej.
2. Usiądź prosto, z dłońmi spoczywającymi na kolanach. 3. Zamknij oczy, jeśli czujesz się komfortowo. Skoncentruj się na swoim oddechu. Weź głęboki wdech przez nos, licząc do 4. 5. Zatrzymaj oddech na moment, a następnie powoli wypuść powietrze przez usta, licząc do 4. 6. Powtórz to kilka razy, skupiając się na uczuciu wdechu i wydechu. Jak się czujesz po kilku powtórzeniach?
Czuję się dotleniona.
To świetnie. Świadome oddychanie pomaga się zrelaksować i uspokoić umysł.
A możesz mi zaproponować coś innego?
Jasne. Możemy spróbować krótkiego ćwiczenia zwanego skanowaniem ciała. To również technika mindfulness, która pomaga zwiększyć świadomość swojego ciała.
O!
Gotowa?
Tak!
Zaczynajmy. Znajdź wygodne miejsce do siedzenia. Zatrzymuj się na chwilę na każdej części ciała, obserwując odczucia, ale ich nie oceniaj.
A możesz pozdrowić moich widzów? To są widzowie kanału VanTrip.
Oczywiście. Cześć widzowie kanału VanTrip. Życzę Wam wspaniałego dnia, pełnego nowych odkryć i pozytywnej energii.
Dzięki, do usłyszenia. I słuchajcie, taka rozmowa jest potem zapisywana w skrypcie. Korzystacie ze sztucznej inteligencji? Ja często, tak. Staram się być na bieżąco Bo tak nas straszą tą sztuczną inteligencją, ale ja jej się w ogóle nie boję, dlatego uczę się jak najwięcej. Poznałam, bardzo dużo rzeczy sobie szukam, poznałam programy do grafiki, które tworzą piękne grafiki, do tworzenia muzyki, które tworzą właśnie fajną muzykę. No, podoba mi się to. Ja lubię takie nowoczesne sprawki. A Was sztuczna inteligencja jest ok, czy raczej nie? Czy przytłacza, czy boicie się, czy jakie jest Wasze zdanie? Wiecie, wroga trzeba blisko trzymać. Jak ktoś się boi, to trzeba się nauczyć tej sztucznej inteligencji, żeby się jej nie bać. Kochani, dziękuję Wam za dziś. Życzę wspaniałej niedzieli. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić lajka, komentarz i subskrypcję. Dajcie znać, że jesteście. Auf Wiedersehen i do środy.